Cześć, z tej strony Monika Osińska - Żabka i dzisiaj chciałabym Wam e, przedstawić kolejny materiał z cyklu chusty kółkowej. E, są to takie tajniki dotyczące, właśnie takie ciekawostki nawet bym powiedziała, dotyczące chust kółkowych, aczkolwiek często nurtują Was te tematy, często zadajecie pytania gdzieś na grupach chustowych e, czy w komentarzach pod różnymi materiałami na temat właśnie chust kółkowych. No i dzisiaj między innymi pojawiło się, e, pojawiło się pytanie o różnicę w ramieniu chusty kółkowej. O co chodzi w ramieniu chusty kółkowej? E, Każda chusta kółkowa, którą, e, którą wiążemy, posiada to miejsce, w którym wszyte są kółka. To miejsce nazywamy ramieniem, czyli to jest to, co właśnie opiera się nam zasadniczo właśnie na, na ramieniu, na obojczyku. I teraz, jakie mamy rodzaje ramion w chust kółkowych i czym one się różnią, jak je zasadniczo dobierać do, do naszych potrzeb. Ja Wam przedstawię taki mój schemat wypracowany, natomiast to nie jest żelazna zasada i tu największą, najważniejszą żelazną zasadą jest sprawdź i wtedy się przekonasz. Natomiast ja Wam pokażę dzisiaj dwa z trzech rozwiązań, właściwie trzy Wam pokażę, bo to tutaj mam zarówno taką hybrydę, jak i również ramię zakładkowe. Natomiast najpopularniejszym ramieniem w chustach kółkowych jest tak zwane ramię proste. Popatrzcie, jest to e, zwinięta chusta w harmonijkę i tu po prostu zaszyta, widzicie? I zaszyta jest prosto, bez żadnych zakładek, bez jakichś e, dodatkowych udziwnień. I co ważniejsze, ta chusta po rozłożeniu bardzo szeroko może nam się rozłożyć, czyli może się rozłożyć od szyi aż po dolną część e, ramienia, tu. I możemy sobie tak dociągnąć tą chustę, że na bardzo szerokim odcinku będzie nam ta chusta e, tutaj obejmowała ramię. I teraz bardzo ważne jest to, że jedni to lubią, inni tego nie lubią. Są osoby, które wolą, żeby ta chusta tu była e, mniej pofałdowana, żeby ona tu była bardziej poukładana. I dla takich osób właśnie dedykowane jest ramię zakładkowe. Czym się charakteryzuje ramię zakładkowe, to Wam pokażę na przykładzie tej chusty, aczkolwiek ona jest troszeczkę inna. Ale popatrzcie, tutaj mamy zakładki na całej długości, na całej szerokości chusty. I ta chusta też nam się rozkłada, ale rozkłada się w sposób, jakbym powiedziała, bardziej uporządkowany. I na pewno rozkłada się na mniejszym fragmencie, na mniejszym fragmencie ramienia. Są osoby, które sobie to bardzo cenią, które to bardzo lubią, a są osoby, które wolą, tak jak ja właśnie, rozkładać chustę na szeroko. Przy czym to rozłożenie na szerokość pociąga za sobą fakt, że ta ręka, na którym, na której jest Ramię rozłożone ma troszeczkę ograniczone ruchy. Stąd to ramię zakładkowe często cieszy się powodzeniem. Chciałabym Wam jeszcze pokazać ramię w chuście kółkowej. To jest wyjątkowa chusta i dlatego dzisiaj chciałabym szczególnie zwrócić Wam uwagę na, na nią właśnie. To jest tak zwana poduszka. I to jest chusta, która tu popatrzcie, na odcinku około czterdziestu centymetrów jest pozaszywana. Ona tu jest lekko wypełniona włókniną najprawdopodobniej. Tu nawet wręcz jest usztywniona. I dopiero potem są wszyte zakładki. I to jest rozwiązanie, które stosuje marka Babylonia. Ja Wam pokażę pudełko z tej chusty, ponieważ, e, ponieważ to jest, e, to jest marka, która jest bardzo długo już na rynku. Nie wiem, gdzie ja tutaj mam... O, tu jest Babylonia Carriers. Wy-, wyciągnęłam Babylonia. E, Babylonia na, to jest marka niemiecka. Ona jest bardzo długo już na rynku chustowym, więc to nie jest żadna nowość, nie jest żadna, e, żaden ewenement. Natomiast na naszym rynku nie jest jakoś super popularna. Mamy przedstawiciela e, tej marki na Polskę, głównego przedstawiciela tej marki na Polskę, więc e, podlinkuję Wam sklep Babylonii poniżej. Natomiast e, zwrócę Wam uwagę właśnie na tą chustę. Komu ona będzie dedykowana? Ona będzie przede wszystkim dedykowana osobom, które, którym chusta kółkowa ucieka na szyję. Bardzo często niestety jest to związane z niedokładnością wiązania, czy też bez, no, to wiązanie nie jest jakoś super perfekcyjne, albo na przykład ja bardzo często miałam z tym problem, kiedy wiązałam chustę kółkową na kurtce. Bo kurtka czy softshellowa, czy ortalionowa, nie daj Panie Boże, powodowała, że chusta po prostu mi się zsuwała z ramienia i, i no nie dało się de facto jej w żaden sposób ułożyć. I wtedy odkryłam, że jest takie rozwiązanie właśnie jak poduszka. Już ja wtedy, prawdę mówiąc, nie nosiłam, natomiast uważam, że to rozwiązanie jest bardzo dobre właśnie dla osób, które z tym mają problem. I resztę tej chusty, że tak powiem, w całej następnej części tą chustę wiąże się w sposób tradycyjny. Ona w niczym nie odbiega od tego, jak wiążemy każdą inną chustę kółkową. Natomiast ułożenie tej chusty tu na ramieniu i odciążenie za pomocą tej poduchy jest naprawdę rewelacyjne. Jeżeli chcecie, jeżeli chcecie sprawdzić, jeżeli chcecie no, sobie przetestować, to proponuję Wam, no ja będę tą chustę już odsyłać do Babilonii, ale myślę, że Agata na pewno nie będzie miała nic przeciwko temu, żeby pozwolić Wam przetestować. Ja parę, parę razy rodzicom tutaj już dawałam do testowania i sugerowałam właśnie zakup tej Babilonii właśnie w tej wersji poduszkowej, jak ja to mówię, bo naprawdę jest to rozwiązanie bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. Więc jeżeli, jeżeli macie problem z tym, że chusta nie do końca układa Wam się na ramieniu i to ramię proste Wam zwyczajnie w świecie jest go za dużo, zwłaszcza drobne mamy, i gdzieś ucieka, nie daj Bóg, na szyję i wtedy cały ciężar dziecka ląduje nam tutaj na mięśniach karku, no to powiem Wam szczerze, że chyba to jest jedyna chusta, którą znam, a jeśli są jakieś inne, to podpowiedzcie mi, bo bardzo chętnie je poznam, sprawdzę, przetestuję. Natomiast to rozwiązanie Wam bardzo polecam. Więc jeszcze raz podsumowując, trzy moim zdaniem alternatywne rozwiązania, jeśli chodzi o ramię chusty kółkowej. Najpopularniejsze ramię proste, czyli ramię bez zakładek. Drugie ramię właśnie zakładkowe, które będzie nam tutaj układało chustę na ramieniu w węższy pas. No i trzecie właśnie, ja mówię poduszkowe, ja nie wiem jaka jest fachowa nazwa, ja po prostu nazywam go poduszką. Także zapraszam Was do zapoznania się z tym i też napiszcie mi, jakich rodzajów ramienia Wy używacie, jeśli chodzi o chusty kółkowe, bo jestem bardzo ciekawa, czy ta popularność ramienia prostego to jest tylko u mnie, czy, czy ona jest powszechna. Z mojej strony to tyle. Zapraszam Was do subskrypcji kanału i do tego, żebyście w komentarzach pozostawili parę słów od siebie.